Ignacy Krasicki. Marnotrawstwo recytuje Edward Snopek. Znałeś dawniej Wojciecha? Któż nie znał? Co teraz bez sług, ledwo w opończy brnie po błocie nieraz. Niegdyś w karecie, z której doł się i umizgał, takich jakim jest dzisiaj, roztrącał i bryzgał. Ustępowali z drogi wielmożnemu panu, lepsi urodzeniem i powagą stanu. Nieraz ten, który przedtem od filuta stronił, westchnął skrycie na ten czas, gdy mu się ukłonił. Musiał czcić, czegoż złoto nie potrafi dzielne. Niedługo przecież trwały te czasy weselne. Na złe wyszła wspaniałość, przyjaciele kuchni, junacy heroiczni, wzdychacze miluchni, filozofy na koniec jak pustki spostrzegli, z maksymami, z wdziękami, z junactwem odbiegli. Został się niedostatek, z nim wstyd dawnej pychy. A co niegdyś wytrząsał kufle i kielichy, co szampańskim, węgierskim pyszne stoły krasił, wiadrem potem u studni pragnienie ugasił. A jak to przeszło, nieznacznie, łakome są żądze. Pełen jest świat oszustów, toczą się pieniądze. Zyskał Wojciech szalbierstwem, stracił wszystko zbytkiem. A niedługo się ciesząc niecnoty pożytkiem, nawet tego nie doznał, gdy nic nie dochował, żeby zdrajcem bankruta ktokolwiek żałował. To gorsza, kiedy młody dziedzic wielkiej włości zysk zasług przodków swoich, cnoty poczciwości, niszczy podły odrodek. Znałeś Konstantyna? Alboż widzieć odrodków u nas jest nowina. Znałem go, ale w nędzy. Jam znał w dobrym stanie. Młodo zaczął wspaniałe swoje panowanie. Młodo skończył. Rodzice dzieckiem odumarli. Opiekunowie naprzód, jak zazwyczaj zdarli, dorwał się pani rządów. Natychmiast od razu jedni z sławy, ci z zysku, a tamci z rozkazu, dworzanie pokojowi, krewni, asystenci, przyjaciele, sąsiedzi i plenipotenci i ta wszystka niesyta stołowników zgraja, co się zyskiem obłudy karmi i opaja, natarli wstępnym bojem. Rad pan wszystkim w domu, wrota jego nie były zamknięte nikomu. Niech zna świat, jak pan możny, dzielny i bogaty. Grzmią bębny na dziedzińcu, na wałach armaty, żaki prawią perory, ksiądz prefekt za nimi drukiem to wypróbował, że dzieły wielkimi przeszedł pan przodków swoich, godzien krzeseł, tronów, prawnuk Piastów po matce, z ojca Jagiellonów.
Wiwat pan! Brzmią ogromnym hałasem okolice. Dymy w kuchni jak zetny, a sławne piwnice, co dziad pradziad szacownym napełniał likworem, pełne zgrai ochoczej stanęły otworem. Wiwat pan! Niech wiekuje szczęśliwy i zdrowy! Objął sienie, przysionki zapach dryjakowy, wala się wadzi, wrzeszczy rozpojona tłuszcza. Pan rad, w domu każdego do siebie przypuszcza. Ten wziął konia z siedzeniem, tamten za przysługę nieboszczyka pradziada z lamusu czeczugę. Uwlecze złoty dywan, co w skarbcu spoczywał, dywan, co stół nad dziada ministra okrywał, gdy w usłudze publicznej pracował lub sądził. Śmieją się z starych gratów, a jakby pobłądził, wyszydzają wiek dawny, nowy rzesza chwali. Liczne przodków portrety wyrzucono z sali. Natychmiast, że zbyt wielka, ścieśniają gmach stary. Cztery z niej gabinety i dwa buduary. Że w nich były starego dzieje testamentu. Nie cierpiano szpalerów jednego momentu. Wziął je sąsiad za wyżła, a za dwie papugi zyskał zbroję złocistą w zamian sąsiad drugi. Od czasów nieboszczyka jeszcze jegomości płacze w kącie z szafarzem stary pod starości. Pan kontent, skoro w rannej porze słońce błyśnie, już się przez przedpokoje ledwo kto przeciśnie. Ten ustawia pagody chińskie na kominie, ten perskie girydony, ów japońskie skrzynie, pełno muszli zamorskich, afrykańskich ptaków. Wrzeszczą w klatkach papugi, krzyk szczygłów, świst szpaków, bije zegar kuranty, a misterne flety co kwadrans, co godzina dudlą menuety. Wchodzi pan, pasie oczy nowymi widoki, zewsząd gładkie pochlebstwa i ukłon głęboki. Znają się na wielkości i pan na niej zna się, a chociaż do mówienia z gminem uniża się, zna czym jest. Wszyscy wiwat, skoro tylko kichnie, na kogo okiem rzuci, każdy się uśmiechnie, kontent z pańskich faworów. Wtem nowe kredense, dwa mniemane wandyki i cztery rubense niosą w pakach hajduki. Wyjmują, gmin cały złoto ważne uwielbia, czci oryginały. A pan wszystkich naucza, jak Rubens w marmurze jeszcze lepiej rżną twarze, a w architekturze, co to wszystkich patrzących dziwi i przenika, nie było celniejszego mistrza nad Wandyka. To to pan, krzyczy zgraja, to wiadomość rzeczy. Wtem, gdy wszyscy w aplauzach, a żaden nie przeczy, w pośród ciżby wielbiącej rejestrzyk podaje, snycerz, malarz, tapicer, których cudze kraje na to do nas zesłały, aby według stanu dogadzali wytwornie wspaniałemu panu.
Nie czytał pan rejestrów. Kto rejestra czyta? Podpisał, niech zna Niemiec, jak Polska obfita. Tak ów, co po jałmużnę niegdyś do Włoch śpieszył, złoto rzucał, nic nie wziął, a dumą rozśmieszył. Lecą dni w towarzystwie dobranych współbraci, a że wojaż nowymi talenty wzbogaci, jadą do cudzych krajów z projektu kontenci, wysłani na kontrakty już plenipotenci. Ten przedaje w pół darmo, a wdzięczen ochocie da ułomek kradzieży kupiec w dożywocie. Ten zastawia za bezcen, ów fałszuje akty. Tak to robią szczęśliwych zyskowne kontrakty. Wraca się przecież cząstka do tego, co zdarli. Wdzięczen, że go w potrzebie nieuchronnej wsparli, wyjeżdża, niesie haracz niszczącej nas modzie. A weksel lichwą płatny mając na powodzie, dziwi kraje sąsiedzkie nierozumnym zbytkiem. I z tym swojej podróży powraca użytkiem, że co panem wyjechał przystojnym i godnym, wraca grzecznym filutem i żebrakiem modnym. Nie ganiem ja podróży, ale niech nie niszczą, co po guście. Dłużnicy, gdy płaczą i piszczą, co po fantach, za które poszły w sie dziedziczne. Bogacimy ubodzy kraje okoliczne, a zbytek, co się tylko czczym pozorem chlubił, okrasił nas powierzchnie, a w istocie zgubił.